Hej, witam Was. Mamy dzisiaj trzeci marzec i dzisiaj spontanicznie ściągnąłem już e, tą, ten namiot e, z oliwki. E, w sumie zapowiadają u nas jeszcze minus cztery stopnie za tydzień, także to będzie minus pięć na pewno, ale dla oliwki to nie żaden problem, tym bardziej, że to będzie tylko przez parę godzin. W ciągu dnia ma być cały czas na plusie około ośmiu stopni, więc tu już żaden mróz dla oliwki nie jest. A już chciałem ją uwolnić. Dzisiaj na przykład u nas piętnaście stopni, słoneczko przez pół dnia dzisiaj ładnie świeciło. Także przed chwileczką już ściągnąłem. Możecie zobaczyć, że jeszcze widać tutaj po liściach, że trochę są pogniecione od namiotu, ale to kwestia paru godzin i ona się rozłoży z powrotem. Tak ją musiałem konkretnie przyciąć, żeby się zmieściła w ogóle do namiotu. E, troszkę liści tej, tutaj widać pogubiła, ale to naprawdę jest mało. Zobaczcie, ile ona w ogóle tutaj ma tej korony. A naprawdę przycięte było sporo, bo po prostu mi się nie mieściła. Namiot jest na dwa i pół metra <clears throat> i zobaczcie, dwa i pół metra i musiałem tak ostro przycinać. A też powystawiałem resztę oliwek, a stwierdziłem, że te minus pięć sześć stopni to naprawdę problem nie będzie żaden. E, takie krótkotrwałe te przymrozki. Tu jeszcze się ostały trzy oliwki. No, mam nadzieję, że w tym roku będzie dużo oliwek, bo miałem w zeszłym roku dużo oliwek, ale to było na oliwce, która miała takie bardzo drobne oliwki. E, tak jak widać, ma troszeczkę większe te oliwki, więc jeśli w tym roku będzie ich sporo, no to będę próbował <laughs> sobie coś z nimi zrobić. Zobaczymy. E, no i na razie oliwki są wystawione. <clears throat> I troszeczkę się miejsca zrobiło. Nadal jeszcze dużo zapchanego, ale już powoli, powoli e, będzie się sezon otwierał. Oczywiście jeszcze będę musiał e, tutaj te dwa cytrusy, które teraz mam wystawione, Satsumę i Kumkwata, jeszcze raz schować na te większe mrozy. E, ale mam nadzieję, że potem to już ta wiosna przyjdzie. No i tak tu wygląda. Tutaj sobie wystawiłem już siedzonko, więc już tutaj mogę w tej mojej, w cudzysłowie, Toskanii, czyli pod oliwkami sobie już kawkę pić. No, no i zobaczymy teraz, jak ta oliwka ruszy. Ona to jak w ziemi, to powiem wam, że tak rośnie, że ją co chwilę muszę przycinać, bo, bo by była naprawdę gigantyczna. Szkoda, że nie mam jakiegoś takiego wielkiego namiotu. Ale nawet gdybym miał taki duży namiot, no to problem jest taki, że przy większym wietrze, większa powierzchnia, na którą ten wiatr będzie wiał, więc ciężko by było to utrzymać. Więc trzeba będzie po prostu co roku przecinać, a szkoda, bo naprawdę mogłoby z tego być fajne drzewko. Duże drzewko, znaczy fajne jest, ale duże drzewko. A tutaj Te moje oliwki. A ta najstarsza, co w zeszłym odcinku wam pokazywałem, ona jeszcze pod namiotem jest. To myślę, że za jakieś dwa trzy tygodnie ją uwolnię. No nic, pozdrawiam, trzymajcie się.